Cześć widzowie przy niedzieli. Hej. Słuchajcie, ja dzisiaj taki troszeczkę wczorajszy, bo z wesela wróciłem. I tak przegląd robię, co tutaj na ranczu słychać, czy coś się tutaj nie zepsuło, coś nie nawaliło. Tak teraz sobie idę i patrzę, że moje ogórki to chyba, właściwie powinienem powiedzieć żony ogórki, bo to ona jest szefową tutaj tego, to chyba poszły spać. Ale pokażę wam coś, co w tym roku może się uda. Zerknijcie sobie tutaj. Taki oto jegomość. Tu jest moja ręka, tak dla porównania wielkościowo. Całkiem ładny. To jest jeden. Drugi jest o tutaj. Tylko już troszeczkę mniejszy. Ten jest wielkości... Jaki to owoc by taki był tej wielkości? Melona, o! Jak w sklepach jakieś melony czasami widzicie, to to jest mniej więcej wielkość melona tego. No i coś, co w tamtym roku w ogóle nam się nie udało, ale w tym roku... O, bażancik. Widzicie tam? O, prawdopodobnie nie widzicie na tej kamerze. Po deszczu jest tak fajnie, właściwie to w trakcie, bo burza jeszcze tutaj się kroi. Dobra, wracając do tematu. Tu są niewielkie dynie. Póki co niewielkie, prawda? Bo one tam... Mam nadzieję, że jeszcze podrosną. Gdzieś tu jeszcze jedno. O, tutaj jest, o. Taka niewielka, tutaj jest troszeczkę większa. Tam jak zerkniecie. Może tam spróbuję się przedostać. O, tutaj jest ich więcej. Tutaj widzę arbuz jest też, którego wcześniej nie widziałem. O, tam sobie rośnie. A szukam, czy więcej coś arbuzów jest, bo dzisiaj akurat mam taki spokojniejszy dzień. Wiecie, jak to po weselu. Człowiek na drugi dzień to jest taki przytłumiony trochę, nie? Nie będę mówił dlaczego, wszyscy się domyślają. Nie chcę propagować <laughs> tutaj na kanale, więc wiecie, o co chodzi. Więc dzisiaj mam taki dzień zadumy. O, jest kolejny. No, na dwa. Bardzo ładnie. Tu jest taki wielkości, no, dużej pomarańczy. No i kolejny taki wielkości melona, mniej więcej. No, tu dyniek to jest pełno. Dynie to... Popatrzcie, jak one się rozpleniły, a one stąd... Tu była tylko grządka dyń, nie? I w każdą stronę. Tam, tam Wszędzie po prostu się rozeszły, wszystko zdominowały. I nawet arbuzy, które tutaj były, też są zdominowane przez te dynie. Ale to dobrze, ja lubię zupę dyniową, kochani, więc cieszy mnie to. O, i tam jest jeszcze jeden arbuzik. Widzicie go tutaj? O. No to troszkę ich jest, żeby tylko się odchowały, to będzie ok. <sighs> Idę tak przez działkę i się rozglądam, czy coś tutaj się pozmieniało. Wiecie, to jest tak, jak to mówią, pańskie oko konia tuczy, nie? Nie było mnie ponad 24 godziny <laughs> na moich areałach, więc teraz idę sobie przeglądnąć co i jak, zobaczyć, czy coś się nie zmieniło. No, ja to lubię, nie? Komuś się może to wydać dziwne, ale mnie to cieszy, jak się przejdę po swoim, pooglądam sobie, czy wszystko w porządku. No jak nie, coś tam się stało, no to wiadomo, że to nie cieszy mnie to, nie? O, tu wam pokażę. W tym roku troszkę przycięta była ta jabłonka. Ona jest w takim buszu. A poczekajcie, bo tutaj napadało. O, tu jest jabłoneczka w buszu takim. Ona była poprzycinana. To było wszystko wycięte, o te czeremchy. To rośnie jak chwast, nie? Ale te jabłuszka, one są strasznie fajne. Takie trochę antonówkę przypominają. Bardzo lubię te jabłka. Zobaczymy, jak w tym roku, czy ładnie obrodzi, czy coś pospada. O, i żeby nie było, nawet moje drzewka coś owocują. To są 2-3-letnie drzewka, więc nie spodziewajmy się szału, zwłaszcza że ta ziemia tutaj jest słaba. Ale coś spróbujemy. Popatrzcie, nie ma robaczka. I całkiem nieźle smakuje. Gdzieś tu widziałem bażanta. O, popatrzcie, następne. Raptem 4 jabłka. Ale są. Swoje, niepryskane. Tu chyba nie ma nic na tej jabłonce. A nie, przepraszam, są. Popatrzcie tutaj. Dwie sztuki zakamuflowane. Więcej nie ma. Tutaj też coś jest.
Ja już nie pamiętam, jakie to były odmiany sadzone. Więc w tym roku, o, tutaj jest kilka sztuk tutaj, tam na dole, tutaj. Więc ten rok będzie taki testowy. O, ta najfajniej tutaj idzie. I ona miała bardzo fajne przyrosty w tamtym roku i w tym. Więc tej będzie coś... Najszybciej ta będzie tak fajnie owocować. Że tak powiem przemysłowo, nie? Tu jest antonówka. Ale ta antonóweczka pobiera się dopiero. O, ja już myślałem, że będzie po niej w tym roku. Odbiła, ale walczy. Tutaj papieróweczka. Też całkiem ładnie. No i moje winorośle, które no w tym roku ta zimna Zośka im dała radę niestety. Bardzo słabe plony. Tutaj możecie zobaczyć. Ale ogólnie słabo, słabo w tym roku. Oglądałem do kurek, o. Perliczki powychodziły. O, kurek, coś tu się dzieje. Tylko żebym sztuczniaka nie wziął. Sztuczne, dobra. Czyli te cztery możemy zabrać. No dobra. Tylko jak teraz te perliczki wgonić? Aj, kurczę. Wychodzą, a później nie wiedzą, jak wejść. Gdzieś sobie znajdą jakieś takie oczko, które jest troszeczkę szersze i wykorzystują je do wyjścia, a później jest problem z wejściem. I potem ganiaj, człowieku, te szybko biegające istotki. Może tu dołem, co? Dobra, musimy dalej przegonić jednak. Idź, idź, idź dalej. Dalej, dalej, dalej. O, może tędy. Kurczę, tylko mi znowu naokoło polecą. Aha, ale jak otworzę tutaj, to znowu te wszystkie wyjdą. No właśnie. Poszły. Dobra, nasza.
Popatrzcie, myślałem, że załatwiłem sobie na amen te aronie tutaj, które przesadzałem, bo one bardzo uschły, nie? Ale co uschło, to uschło, a deszcze popadały i liście puściły. Więc w przyszłym roku już naprawdę to będzie fajny tutaj taki żywopłot z tego. Wiadomo, no część tam uschła całkowicie, na przykład jako ta. Nie widzę tutaj liści w ogóle. Ale większość puściła liście i jest szansa. O, to są... To chyba dobrze wiało, bo pozrywało nawet zabezpieczenia. Ale odbiły i mam nadzieję, że w przyszłym roku już ładnie będą owocować. No ten rok niestety straciłem przez to przesadzenie i tutaj nic nie udało się z nich zebrać. Hej, wystarczy tego snucia się dzisiaj mojego po tym placu, bo już mam dość. Idę do domu odpoczywać i wiecie, na to <clears throat> najlepsze jest powietrze z materaca. Na co, dopowiedzcie sobie sami. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!